Cześć kociaki! Rito ostatnio rozpieszcza nas patchami. Zobaczymy zatem, co przygotował tym razem. Trudno nie zauważyć, jak bardzo zmienił się Sion. Pił pewnie mleko, bo stał się wielki. Dostał też pasywkę, która zmienia go w zombie, oczywiście zaraz po tym, jak zginie. Jak dla mnie działa to trochę jak ulti Yoricka pomieszane z pasywką Aatroxa. Mianowicie, gdy Sion umiera, zmienia się na krótki czas w potwora do zabijania. W tym czasie otrzymuje sto procent lifesteal, zwiększa się jego attack speed i attack damage, a jakby tego było mało, to w gratisie dostaje też movement speed. Niestety nic co dobre nie trwa wiecznie, ale w czasie trwania tego przeobrażenia mamy szansę na dobicie przeciwnika, który nas wykończył. Tak sobie myślę, że na topie mogą być dzięki temu niezłe zadymy. Q stało się skillem ładowanym. Każdy trafiony przeciwnik zostaje spowolniony, a nawet podrzucony i zestunowany, jeśli ładowaliśmy skill wystarczająco długo. W będzie dodawało dwa H P za każdego zabitego miniona, osiem za dużego lub killa czy asystę. Dodatkowo wytworzy tarczę, która zada obrażenia po samoistnym wybuchu lub kontrolowanej detonacji. E spowalnia cel i redukuje jego armor o dwadzieścia procent. Jeśli trafiony zostanie minion, zostanie on odrzucony i spowolni wszystkich, którzy będą na jego linii lotu. Ulti to od teraz efektowna szarża, dodająca movement speeda. Gdy zderzymy się z przeciwnikiem, podrzucimy go, zadając obrażenia obszarowe, a jeśli wpadniemy na ścianę, to Sion na chwilę zostanie ogłuszony, jednocześnie zadając A O E. Niewielkie zmiany dotknęły też Akali. W stracił bonus do armora i Magic Resista, zyskał jednak movement speed. Azir otrzymał zwiększony basic attack i attack speed oraz szereg napraw błędów, co było raczej do przewidzenia. Gangplank swoim ulti będzie zadawał teraz obrażenia wszystkim przeciwnikom znajdującym się w tym obszarze, dostając jednocześnie na to sekundę więcej. Kha'Zix dostał nerfa na W. Lucian za E znów będzie płacił maną. Ciekawa jestem, ile razy to się jeszcze zmieni. Tristana została przywołana do porządku, gdyż jej ostatnie zmiany okazały się zbyt mocne i od tej chwili spadł jej przyrost na attack speed. Ulti straciło dwie sekundy, za co zyskało na attack speedzie. Yasuo dotknął lekki nerf, Rito okradł go z bazowego H P i movement speeda. No to chyba najważniejsze zmiany tego patcha. Jestem ciekawa, jak sprawdzi się Sion w tym wydaniu. Buziaki, bye!